Elo, wiecie co, dzisiaj mam bad day. I nie wiem, czy tak macie, że jak jesteście dobici i przybici, to zamiast się czymś cieszyć, pocieszać, to nagle słuchacie jakichś takich smutnych, dobijających piosenek, żeby się jeszcze bardziej <clears throat> załamać. To uznałam, że dzisiaj będę właśnie taką osobą, tylko zamiast właśnie słuchać czegoś, to pogramy sobie w Sims 1. Przez niektórych uwielbiana, przez niektórych uznawana za grę nie do przejścia. Ja niestety należę do tej drugiej puli osób. Jeżeli ktoś oglądał moje wcześniejsze <laughs> starcia z tą grą, no to już wiecie mniej więcej, czego się spodziewać. No, ciekawe. Ciekawe, mam wrażenie, że dzisiaj moje nerwy zostaną wystawione na naprawdę mega giga próbę. Powracam sobie do mojego Simselfa i o ile dobrze pamiętam, to miałam się tutaj stać gwiazdą. Było to jakiś już czas temu, więc mam takie troszeczkę braki w moim i tak małym i pełnym ubytków mózgu. Ale chyba coś nam się udało. <laughs> Okej, mamy jedną gwiazdkę na 5. <laughs> Na pewno nam się uda stać gwiazdą w tym odcinku, oho. I właśnie przechodzę z trybu Sims 2 do Sims 1 i nagle ogarniam, że to sterowanie jest straszne. Już na samym wstępie ta gra mnie przeraża, że nie mogę kręcić scrollem. Dobra, okej. Dosyć narzekania, czas na robienie czego? Wow, moja simka nawet nie jest w takim podłym nastroju. Gro, Sims 1, co może pójść nie tak? Okej, puszczamy czas. Jezus Maria, wyłącz tego grajka, bo nie słyszę własnych myśli, wyłącz to. Zjedz śniadanie, w ogóle. O, to ja chyba musiałam przy ostatnim zapisie przez przypadek dodzwonić się do dzielnicy show biznesu. Nie, poczekajmy, okej. Bo ja znam tą wredną mechanikę tej gry, że mam energię troszeczkę powyżej 50% i dotrę tą limuzyną na miejsce przeznaczenia i już ona będzie padnięta, nie będzie chciała nic zrobić, także na spokojnie. Dobra. Głodzik zrobiony. To teraz sranko. To, co mi się podoba w tej części Simsów, to jest naprawdę to, że <laughs> nie ma czegoś takiego jak pęcherz w potrzebach, tylko naprawdę jak Sim coś żre, to potem go sraka ciśnie, ponieważ ma wydalanie od razu na minusie. Boże, wyłączysz to! Ty nie chluju. Dobra, śpi. Rozrywkę mam, a możemy grać w dżina? Możemy grać w dżina! Ktoś pewnie znowu popsuje. Jezu, ona ma takie łóżko za milion simoleonów i dalej się nie wysypia. Ta gra jest cudowna. <laughs> <laughs> Jak super tutaj wrócić. Dobra, pogramy sobie. Panie Dżinie, co nam pan dzisiaj spierdzieli? Pieniądze. Na pewno to spierdzieli, będzie multum rachunków. No dobra, to tym bardziej teraz mamy wymówkę do pojechania na tą dzielnicę show biznesu, żeby móc zarobić. Okej, to jeszcze sobie pierdzielni lunch i patrzcie, i próbuję te potrzeby zrobić wszystkie na zielono i ta gra nie da tego <laughs> zrobić. Nie da. Ona już jest cała wyczerpana z powrotem. Around, around, around. Dobra, teraz tylko rozrywka. Nie możemy tego popsuć. Okej, ale może uprzednio opłaćmy te rachunki, bo... <gasps> 1000, 3000... A, pff, myślałam, że to są rachunki nieopłacone, a to jest... Jezu, musimy kota nakarmić. Kut! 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 Nie, kut jest najważniejszy. Tylko dostałam dwa pliki z rachunkami. Myślałam, że a no właśnie, by się to ukryło i bym potem miała komornika na dupie. Okej, mamy 7000, nieźle ogólnie. Dobra, spróbujmy się zadzwonić. Boże, gdzie tu się dzwoniło show biznes, of course? Tak, ale może uprzednio jeszcze trochę se pośpi. Musimy się zregenerować. Okej, wstajemy. Tak! Jezus Maria, ona w tej piżamie. Ja pierdzielę, ona jest 100% grunge. Niczym Kurt Cobain. Gdzie tutaj możemy zrobić najlepszą karierę? Nie pamiętam. Dobra, strzelam, że to mam nadzieję, że to będzie strzał w dziesiątkę, a nie strzał w kolano. Dobry. Okej, co tutaj możemy robić? Wyjdź na wybieg. No tak, no w piżamie, no. Naprawdę ona wyjdzie w piżamie? No nie wiem. <laughs> Głupie, no nie dziwię się, że on cię w sumie wykreślił. No dobra. To co ja mogę w ogóle robić? Na przykład wystąpić do reklam. No, mogę być wspaniałą reklamą firmy produkującej piżamę. No to jest na pewno wielki sukces. O, sam Andy Warhol. Andy, powiedz, że jestem zajebista. Andy! A czy... Dobra, do reklamy się nie nadaje, ale czy na przykład do strojów zimowych będzie lepiej?
Wymagane 2 gwiazdki. No skąd ja mam ci, gościu, wytrzasnąć 2 gwiazdki? Jak ja wytrzasnęłam jedną i to z bólem serca i bólem dupy. Dosłownie i w przenośni. Zamów taksówkę w inne miejsce. Boże, tutaj mamy jakąś sławę. Barman Wojciech. On robi najlepsze szoty na całej wsi. Nie wiem, kto to jest, ale nawet nie mogę poprosić o autograf. Ja też jestem gwiazdą. A tutaj mamy Jon Bon Jovi! Nie. Niemożliwe. No, normalnie jak 2 krople wody ten Bon... O, mogę. A czemu barmana nie mogę? Jakiś podrabianiec, to jest wiadomo, że nie ma gwiazdy barmana.
Edway Pirno?
Poczekaj, poczekaj, bo możliwe, że moja... Nie, moja fura odjechała. Muszę jeszcze raz zamówić. Nie, no. Już ta gra mi działa na nerw. <laughs> Ona ma już energię na minusie, przecież to jest niemożliwe. Ja chcę taką... Nie chcę czarnej, ja chcę taką z flami. Po raz pierwszy to widzę. Pokażcie mi to z bliska. Jaka... Ja chcę. Ciekawe, czy jest konwersja do dwójki. Takiej limuzyny z miłą chęcią bym pobierała. Dajcie znać w komentarzu, czy coś wiecie na ten temat. Może, nie wiem, tutaj? Co nas tutaj spotka niemiłego? To ja już nie pamiętam tych parcel, wszystko poznaję od nowa. Niestety, a mamy to karaoke super, cudowne, wspaniałe. Nerwy mnie zjadają, nie mogę teraz <laughs> Wiedziałam, że to tak będzie. Że nie zdążę się ruszyć, ona już nie będzie miała siły. Nie zrobię tym. Jezus Maria, zrobię 20... O Jezus, skreśliłam to przez przypadek. Zrobimy 20 tysięcy odcinków i ona nie zdobędzie nawet 1,5 gwiazdki, mówię wam. Głupia. To idź spać, najlepiej nie wstawaj. A ten kot już wszystko wychlał z tej miski, co on jest jakiś <laughs> głodomór. W ogóle gościa mamy, powitaj, co to jest Gienia, powitaj tą Gienię. Aha, ona chyba robi do widzenia ślepa Gienia. O, nie, dobra, jest jeszcze. Nie, nie ma jej, czy jest? <laughs> Tak się nie może zdecydować. Trochę mnie nie ma, trochę nie. Dobra, to może zrób sobie żryć. Ale nie letki obiad, tylko taki obiad konkretny. Trał. Nie no, ta gra to jest po prostu kosmos. Dobra, ej, bo co, kotek pewnie prosi o jedzonko, no chociaż tego o kotka zadbajmy. Nie potrafimy zadbać o własne morale i o własne życie. No dokładnie, no przecież to jest człowiek sim niezrównoważony psychicznie. No wytrzeszczka, co ty tam tą mordę kładziesz, no. Teraz. Okej, i śpi.
Ale chyba niedługo będziemy mogli zrobić Ginu Ginu. Możemy, dobra, to wstawaj na Ginu Ginu. Gin. O, mamy jeszcze creepy telefon, tak. Tak. Twój horoskop mówi, że musisz pracować nad poprawą stosunków z najbliższymi. Ale mordo, przecież my nie mamy przyjaciół. Bo nie mamy, nie kłamię, nie. <laughs> Naprawdę, troll telefon. Oni się wyśmiewają ze mnie, że nie mam przyjaciół. Właśnie przyjaciele. Pff. Przyjaciele, bo rodziny nie mamy. O jejku, chyba ktoś mnie nie lubi. Nic nowego. Na minus 15. O nie. Cóż za krzywda. Prawie będę płakała. Dobra, idź. Idź się umyć, olej tą babę, nara. Nara. Jak będziemy mieć 5 gwiazdek, to sama się będzie prosiła o to, żeby być naszą koleżanką, a wtedy my powiemy nie, kim ty jesteś, plepsie? Nie. Co? Co nam jakieś takie czerwone chmurki? Mam nadzieję, że ona mnie dednie. W sumie to cieszę się z tego powodu, że w tej grze nie ma czegoś takiego jak starzenie się, bo w sumie ona <laughs> byłaby już dawno detkiem ze starości, abyśmy nie mieli nawet jednej gwiazdki. Ale ta energia w tej grze to jest po prostu masakra. Po prostu nie mam słów, nie mam pytań. Cały dzień, całą noc zajmuję się wyspaniem w łożu, które jest najlepsze na świecie. Pograj sobie w to gówno. Aż prawie zesrałaś się w gacie z wrażenia, jaka to jest cudowna gra. No dobra. Co ten kot jeszcze od ciebie chce? Ma pełną michę, to nie spada, chyba że <gasps> towarzystwo i rozrywka. A jak mogę mu zapewnić rozrywkę, bo nie wiem w sumie. No ma tu towarzyszu dwa jakieś kundle przybłędy śmierdzące. A tu są jakieś w ogóle zabawki dla zwierzęcia? <laughs> No tak, no ale jak mam... Jak? Ale jak ja mam mu rozrywkę zapewnić, jak tutaj nie ma czegoś takiego jak zabawka, jak dwójce? Mam się bawić z nim, żeby zabawa mu się polepszała? Chyba tak. Nie mamy na to czasu. Twoja pani jest mocno zapracowana. Próbuje być największą zdzirą w show biznesie. A jeszcze minusy mi daje śmierdziel. No to niech spada, okej. Nie będę się nim przejmować, niech się martwi o siebie sam. Pchlarz wstrętny. Okej, jeszcze sobie szamniemy coś. Już energia oczywiście jest na okropnym minusie, nie? Już chciałam powiedzieć magiczne słowo typu, że jedźmy może do tej zasranej dzielnicy show biznesu, no ale się nie da, no. Ona już jest masakryczna. Ginu, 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 Ginu jeszcze nie ma, okej, to teraz jedziemy do zasranej dzielnicy showbizu. Tak, poproszę. I może tego kota nakarm, bo widzę, że te przybłędy mu wżerają michę. Tak, tak. Aha, jednak, ale ona jest odpowiedzialna, jednak nie dała kotu żreć. Może tu?
No naprawdę, nie mam zielonego ani nawet różowego pojęcia, jak jej polepszyć te staty gwiazdorskie. Powoli rozkładam ręce, ale dobrze, że nie nogi. Zagraj. O, mamy tutaj, ale to chyba znowu oni nas wypieprzą. Półtorej gwiazdki! No właśnie, ja chcę tej półtorej gwiazdki, ale nie wiem jak. Jak wymagasz tej półtorej gwiazdki, to może powiedz jak, ty rudy murzynie cholerny, parszywy, no. A może w akcji ratunkowej usta, usta, 2,5 gwiazdki. Widzicie? No kur... W inne miejsce. Ja to zrobię dzisiaj. Muszę to zrobić. Muszę. Gdzie nas nie było? Już nie wiem, już mi się mienią normalnie w oczach te wszystkie parcele. One są takie same i tak samo beznadziejne. Jak moje życie. <laughs> Możemy zamówić sushi. Możemy również znowu śpiewać. Czy na samym śpiewaniu podbija się do półtorej gwiazdki? Ej, no jakaś pinda w ogóle zajęła nam tę estradę. Jezu, jakaś stara landryna. Lampucera. Daj jej na piwek, to może się polubicie. Może dacie gwiazdkę. Ona w tej piżamie znowu naprawdę. Czekaj, coś mi tam wyskoczyło, ale miałam to w dupie, szczerze powiem. Aha, to za roka już lepiej. To nie mogę czego śpiewać? Znaczy tfu, nie mogę roka śpiewać, a mogę co innego. Rok jest tylko dla jednogwiazdkowych simów. Na 5. Trochę się nie zgodzę. Ale nie mam... O! O! Kurwa! Przepraszam, teraz nie pamiętam, gdzie ja miałam mieć półtorej gwiazdki. Znaczy pamiętam, że w jakiejś reklamie, ale nie pamiętam gdzie. <laughs> Piękna sprawa. <laughs> Dobra, jedziemy. I znowu ta super limuzyna była różowa, widziałam ją. Tak, proszę, no. Szybko, fast, speed. Kurde, gdzie to było? To było tutaj na środku? Czy to było tu? Czy ja byłam? <laughs> Już nie wiem. O kurde, chyba jestem w dobrym miejscu. O kurde, chyba jednak nie. <laughs> To jest coś innego. A co ja tu mogę robić? Prawdopodobnie gówno. Nie, mamy tutaj jakąś kamerkę. Chęć. O, mogę tu teledyski robić. 4 gwiazdki. To gówno mogę robić. No, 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 no.
Czy ja jestem w dobrym miejscu, proszę? Powiedzcie, że tak. To było tu. I to chyba nie było. Jezu, ja się pogubiłam. Ja się autentycznie... Jezu, jeszcze ta ściera jest cała <laughs> zmęczona. Ja nic nie zrobię. <laughs> Ona zdechnie. Ona zdechnie na własną głupotę. Nie wiem. Trochę to moja wina, że po prostu zapominam, gdzie ja ją wsadzam, ale to jest takie randomowe, że no inaczej się nie da, okej? Skorzystaj, wykąp się, nie narzekaj. Jutro będziesz gwiazdą, obiecuję. Ewentualnie gwiazdą śmierci, no zawsze coś. Jak masz 27 lat i umrzesz, to naprawdę możesz być gwiazdą śmierci. <laughs> Nie, no dobra, to było słabe. Ogólnie to szkoda. Szkoda tych wszystkich artystów. Wytrzeczka jest naprawdę nieszczęśliwy. Miej na oko pod... Ale co ta kurwa chce? No rozrywka, no to bawi... Chciałam się z nią bawić, to ona mi dawała same minusy i nie chciała, to niech ona ogarnie tą dupę. Bo jak nie, to sama ją oddam do hycla. Już jesteś happy? O, proszę mi nie marudzić. Tylko ja i wyłącznie ja mogę marudzić w tej serii, więc sorry. Okej, nakarm ją. Nakarm siebie. Umyj dupsko. I chyba robimy ostatnie już podejście. No mam nadzieję, że trafię na tą parcelę, gdzie oni mi mówili o 1,5 gwiazdki. No naprawdę liczę na to, bo to jest moja ostatnia deska ratunku. Ale już mamy energię znowu minus 75% na oko. No ja nigdzie nie pojadę. Ja nic nie zrobię. Ten kot. Ten kot dalej ma rozrywkę słabą. To... A pani ma nie lepszą. Też ma minus 75% na oko. Ale najpierw Jinx. Jinx, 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 Jinx. Ogień. Pożar? Oj. Może kota? Nie, okej, szkoda kota. Już nie lamentuj, tylko dzwoń do... Straż pożarna. Ale szybko, bo nam super łóżko spłonie. Ruszę się. Jeszcze ona mi spłonie, głupia pinda. Jakby ona mi spłonęła przed osiągnięciem 2 gwiazdek, to jakbym się wkurzyła na tą grę, o Boże. No nie, no i łóżko moje piękne. <laughs> Nie ma gdzie spać. Aaaa. Dobrze, to będziesz spać na dworze. Ten dżin dzisiaj jest jakiś naprawdę niedokochany. Mamy mało pieniędzy. Niedobrze. Dobra, zamów taksówkę.
Do dzielni show biznesu. Zamów taksówkę do dzielni show biznesu. Co cię ten durny, pieprzony kot blokuje przed tym zastranym telefonem? Tak, poproszę. O nie, ona jest śpiąca. Ja znowu nic z nią nie wykonam. Ta gra to jest po prostu takie zło zasrane. Ja nie wiem, jak można w to grać i się tym jarać. Serio, sorki, jak kogoś obrażę w tym momencie. <laughs> To jest po prostu niewykonalne. To wszystko, co robię, to jest taki ból. Ja bym musiała chyba spędzić, nie wiem, bite parę dni nad tą grą, żeby cokolwiek osiągnąć. Pozuj. Nie. Tu chodziło o jakieś odgrywanie scenek. Tutaj nie ma odgrywania tych scenek. <laughs> Nie wiem. Dobra, to jeszcze raz spróbujmy. Wymagane dwie gwiazdki, ja mam półtorej. Ty pindo, głupia, zlituj się. Może już mogę chociaż się wybiegać. To znowu w tej piżamie psychopatka. Ja się nie dziwię, że nikt jej nie chce. 3,5 gwiazdki. Nie, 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 nie wiem. Brak mi słów, brak mi sił. Ona dojdzie do tego telefonu, zadzwoni, potem taksówka przyjedzie. I w tym czasie ona będzie miała taką energię obsraną, że ona nic nie zrobi, nawet jak ja znajdę to. Ja już naprawdę nie <laughs> pamiętam, gdzie to było, niestety. Może tu? I don't know. Nie, to nie tu. Muszę sobie, nie wiem, poza odcinkami chyba zapisać, jak się dokładnie ta parcela nazywała. A nie, to tu! Proszę. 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 Zrób to. Zrób to. No. I co, nie mam gwiazdki za tą manianę? Tylko mi dali 90 simoleonów? Ty, a tylko tyle było warte moje poświęcenie? I ty jeszcze nie chcesz odpieprzyć więcej scenek? Bo jesteś niby śpiąca? Odjęło mi mowę. Nienawidzę tej gry. Pozdrawiam. Wow.